Witam. Przed filmem chciałem powiedzieć, że mogę na filmie brzmieć trochę dziwnie. To przez to, że miałem ostatnio bardzo denerwujący tydzień i przez to właśnie mogę brzmieć trochę gorzej niż zwykle oraz może nie być zbytnio filmów. Nie tylko przez to, że mam chrypę, tylko też przez to, że nie mam za bardzo humoru na nagrywanie przez ostatnie dni. Może nie być odcinka w następnym tygodniu albo i w następnym. Zobaczymy, jak to będzie. Zapraszam Was do filmu. Siemano, z tej strony Wiktornex. Jako że nie mam internetu obecnie <laughs> przez kilka godzin, to nie mam za bardzo co nagrać. A dzisiaj seria inspirowaną serią Daliggowskiego, gdzie po prostu brał screeny od widzów i je przerabiał w taki sposób, żeby ładnie wyglądały. Ja dzisiaj postanowiłem zrobić coś takiego, że na Discordzie dałem wam kanał, gdzie możecie podawać propozycje do robienia czegoś w SFM-ie. Coś, co może was zainteresuje, może mnie zainteresuje. I komentarz Bagietki mi się bardzo spodobał. Nie mam go konkretnie napisanego, bo nie mam internetu, ale było tam napisane, że mam po prostu polskie hity, takie polskie typowe filmy przerabiać, więc mamy pierwszy, później znajdę drugi, to jest, jak widzicie, pan Paweł. Jeżeli ktoś nie poznaje, tak, to jest pan Paweł. Dokładnie tak i będziemy to dzisiaj robić, tylko jest taki problem, nie mam za bardzo mapy pod to, bo wątpię, żeby <laughs> znalazł idealnie taką mapę. Chociaż może dlatego, że nie chce mi się szukać. Dlatego znalazłem to. Tutaj jest takie właśnie jakby wejście, powiedzmy, że to jest ten garaż i to tam nie będzie nam przeszkadzać. I po prostu, jako że nie mam internetu, jedną z tych cięższych rzeczy będzie robienie, to nie będę <laughs> korzystał z modów, nie będę miał jak korzystać z modów, więc będę musiał tutaj pracować w ten sposób. Jeżeli ktoś w ogóle jest ciekawy, jak ja robię swoje arty, może kiedyś zrobię o tym film, ale wątpię. Nie jestem chętny na robienie tego samego dosłownie. Mimo wszystko ten pomysł mi wpadł do głowy, żeby was się spytać, no i się nie zawiodłem po prostu. Dobra, najpierw ustawmy te schody. O, w ten sposób właśnie chcę. To będzie bardzo dobrze wyglądało. Są jakieś takie boczne rzeczy na schody? Pewnie nie. Jakieś skyboxy, powerbox. O, tu widziałem coś. O, taką skrzyneczkę. Czekajcie. Jakbym ją powiększył, to może ona by była, tylko musiałbym, jak widzicie, tutaj jest takie add scale i tutaj macie coś takiego i możecie powiększyć. O, dobrze. I wsuńmy to. No i będzie git. To jakoś no, tutaj tego nie widać, ale to jakoś wygląda, tak jak, to tylko to mi się nie podoba, no ale tego już jakoś nie usunę. Jupi. Ogólnie jeżeli ktoś jest ciekawy, jakie są moje skille w SFM-ie, to nie są duże. Nie są osobą, która ma wielkie skille w SFM-ie. Możemy to sobie w sumie powiększyć odrobinę w taki sposób. O. Nie, to do dupy wygląda. A drugą stroną chyba będzie coś tam, co nie? Chyba że bokiem.
Jestem bardzo ciekaw, czemu ktoś pomyślał, że dobrym sposobem na dodanie ścian jest dodanie każdego możliwego rodzaju ścian. Oprócz normalnej kurwa ściany. Szukasz ściany wszędzie i nie ma ściany, tylko są zawsze ściany z dziurami. Nie może być prosta ściana, no bo jak to tak? Nie, to jest... O! Co to jest? Co to jest za rzecz? No i chyba znaleźliśmy. To tamto niech wypierdala. I weźmiemy sobie to. Trochę do dupy to wygląda. Mógłbym w sumie... Ale z tej strony to może podnieśmy to po prostu tak, żeby w SFM-ie, wiecie o co chodzi, żeby tylko tu tak to wyglądało. No, od razu lepiej. To jakoś to wygląda, tylko trochę nieoświetlone jest to miejsce, ale dobra. Mam bike, jest rower, proszę. Nie ma roweru. A, bicykla, źle napisałem. Bicycle. Nie bike, tylko bicykle. Więc się pomyliłem, <laughs> sorry. Ale coś kojarzyłem z bike, coś kojarzyłem. Dobra, więc pora go ustawić w takiej pozie, jakiej powinien być. To będzie ciężkie. Dodatkowo nie wiem, jak zrobić jego koszulkę, tą zieloną, bo scout ma... Wziąłem w ogóle scouta, dlatego że on ma właśnie taką idealną koszulkę. I jestem ciekaw, czy jak dodam na niego materiał, to czy mogę go jakoś... O! Nie, to jest serio czerwone. Nie zmienię tego. Chyba że w skinach będzie... <laughs> O Boże, co to jest? Typowy pan Paweł. No dosłownie pan Paweł. Dobra. Tylko jest właśnie problem, że chyba trochę lepiej kamerę ustawię. Mam takie wrażenie, że jest trochę gorzej niż powinno być. O! Czemu nie ma normalnych? Czemu nie ma normalnych? Czemu nikt nie zrobił roweru? Może po prostu cycle? To bez sens. Nie, może nikt nie zrobił tego roweru. Po prostu. Zwykłego rowera nikt nie zrobił. <laughs> Serio? To jest głupota. Jakim cudem nikt nie zrobił rowera? Zwykłego. To jest dla mnie aż szok, bo przecież nie ma rowerów. Chyba. Bike. Nie ma. Był! Był. Mamy to. <laughs> Czyli jednak był rower. Faktycznie, tylko taki brzydki, ale nieważne. Rower to rower. Niech będzie. Już nie mam sił po prostu dzisiaj. Teraz trzeba palce ogarnąć. Palce to nie jest taka trudna rzecz. Ja się trochę nauczyłem w robienie palców. Jak ma ten kciuk? W sumie normalnie. Jak kciuk. Trochę go osuniemy. I teraz wystarczy po prostu zrobić magiczną sztuczkę. Dziękuję bardzo. Wystarczy jedynki poprzestawiać i w sumie w większości te palce dzięki temu już wyglądają w miarę. Jeżeli chcecie zgięcie palców, to wystarczy po prostu 0, 1. Najpierw przesuwać, a potem dwójkę.
Wygląda to bardzo podobnie, tylko mam wrażenie, że ta ręka powinna pójść bardziej w środek. Szukamy... Nie no, ten shirt jest najlepszy, tylko ja nie mam pojęcia, czy da się jakoś pomalować tą koszulkę i bardzo bym chciał, ale nie mogę za bardzo. Jest tu gdzieś ten ciuch po prostu? Nie, szkoda, że właśnie nie ma tego koszulki. To jest trochę dziwne, bo teoretycznie powinna być, no bo skoro wiecie, możemy tak jakby tą koszulką w pewien sposób ruszać, no to czemu nie możemy? Dziwne to jest strasznie. No póki nie otrzymam odpowiedzi od osób bardziej siedzących w SFM-ie, to postanowiłem, to nie jest aż tak oświetlone, więc możemy w sumie bardziej oświetlić tło. Mam wrażenie, że jest zbyt ciemne. Tak samo pana Pawła możemy trochę, o, w ten sposób możemy sobie skopiować. Ale jednak chyba się nie da. Spróbuję na YouTubie jeszcze znaleźć. No bo szkoda, no, musiałaby być po prostu ta zielona koszuleczka pana Pawła. Szkoda jakby nie było, w ogóle od razu sobie zmienię. Polecam ogólnie tu i to. I wtedy mamy lepszą jakość przy renderowaniu. <laughs> Mam wrażenie, że ta ręka jest trochę cursed. Powinna być trochę inaczej zrobiona. O ta właśnie. Bo może być tak, tylko to niech będzie bardziej tak, to może trochę mniej. Dobra. Obraz się wyrenderował, więc pora tu zobaczyć efekt końcowy naszego dzieła, mojego dzieła. Z tego co widziałem, to jeszcze było Krzysiu jem zupę. To kojarzę ten film, ale nie oglądałem go. Porównajmy sobie. W miarę mi się udało. To, oczywiście to nie jest tak samo. Mimo wszystko ta ręka mogłaby być lepiej zrobiona. Tak zrobiłem, wyrenderowałem to po to, żeby trochę zobaczyć. I myślę, że chyba jest taka koszulka w TF-ie, więc można jeszcze trochę poprawić ten artwork. Możemy głowę jeszcze trochę bardziej do tyłu, bo z tego co widzę, on ma bardziej do tyłu. Ta ręka o to, o co miałem problem? A, że ta ręka jest, już widzę. Ona jest bardziej w tą stronę. O, udało się. <laughs> Zrobiłem to. Mam zieloną koszulkę, więc jak widzicie, udało się. Dziękuję Tobajowi za poradnik, bo wrócił mi internet. To na następny dzień nagrywam końcówkę.
Wrócił internet, więc jak widzicie, udało mi się. Jeżeli ktoś chce, poradnik będzie w opisie, bo bardzo jest pomocny do takich rzeczy. Wątpię, żeby ktokolwiek z was z tego korzystał, ale wygląda to nawet, w sensie jeszcze bym mógł coś poprawić, więc mamy pana Pawła. Jeszcze bym spróbował drzwi zrobić, wiecie? Te takie typowe drzwi, tylko nie jestem pewien, czy są jakieś drzwi w SFM-ie takie. Te są najlepsze, mi się wydaje. Te będą git. Dobra. Trzeba je teraz stawić tak, jak powinny być. Trochę będzie przycinało, bo mam parę rzeczy tu włączonych. Ale przeleciałem. Trochę może teraz przycina. Aha. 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 Po prostu nie wyrobił <laughs> source filmmaker. Nie wyrobił z tym gościem. Dobra. No trochę śmiesznie, nie powiem. <laughs> Po raz pierwszy, to jest chyba pierwszy raz, jak mi SFM wywaliło. Znaczy przy pracy, bo jeżeli jakiś projekt na przykład pozmieniałem ustawień dużo, to ten projekt już się włączał. I <laughs> co to jest? I ten projekt już się nie włączał, do tego nie zaliczam. Ale to... Oj, pięknie. Ale cieszę się, że w końcu... O, wrócił internet nareszcie. Ta, niestety wszystko znikło. Dobra, pokażę wam, jak to zrobić. Musimy mieć tutaj dodany materiał. Wchodzimy w model. Materiały, bierzemy blue. Widzicie? Musimy tutaj dodać atrybut string i dodajemy tutaj, napiszcie to samo co ja po prostu, base texture. To dodaję po prostu zwykłą teksturę, która będzie, nieważne. <laughs> O nie, tutaj, ale fail. Dobra, nieważne. Bierzemy tu, piszemy base texture, co da nam po prostu, czekajcie, tu się coś zepsuło. Base texture, co nam po prostu da tą teksturę, ta jest wyżej od tej, przez co tak jakby ją zasłania, co nie? To sobie kopiujemy i tutaj będziemy mieli nazwę, jaką nazwałem, to było Green Scout Shirt, z tego co pamiętam, tak to nazwałem. Dokładnie tak. Wait. <laughs> Nie wiem, co się stało. No teraz mi się podoba, faktycznie. To jest z tą koszulką. Dobra, renderuję i zaraz się z wami widzę. Po raz drugi mam ten błąd. Coś jest nie tak po prostu. Nie wiem. Wyrenderowało mi się? Nie, nie wyrenderowało mi się. No cóż, będę próbował. Dobrze, że zapisałem w tym momencie, gdzie miałem to wszystko, no ale to jest już irytujące po prostu. Pora tutaj coś porobić z tym.
I mamy Paweł. Dobra, ja już to sobie zapiszę. Tutaj mamy kolejny klasyczek, czyli Ryszard Draniu. I sobie go zrobimy. O, to będzie ciężkie, muszę poszukać jakiejś innej mapy. Chyba znalazłem. <laughs> To jest czysty las, powinien być. Day, night, day. Gdzieś jest... O, właśnie takie miejsce. To jest chyba to miejsce. Idealne. Dobra, to jest idealne miejsce właśnie. Podrobienie naszej sceny. O, nie wiem, kto by to się nadawał na tą rolę. Chciałbym coś nowego, więc snajper. Może niech będzie. Spróbuję snajpera zrobić. Oczywiście bez czapki. Mam wrażenie, że on jest ogromny. Tak, on jest tak duży jak ten las. O, widzicie? Tutaj mamy wyjście z tej kamery i on jest ogromny. Więc będzie trzeba to robić albo w oddaleniu, albo trzeba go po prostu pomniejszyć. On ma dresy, więc spróbujemy znaleźć Sniper Cosmetics i poszukajmy jakiegoś takiego. To jest taki dresik, można powiedzieć. To by na skaucie pasowało, ale może znajdę coś podobnego. Taka. Ta pasuje w sumie. Na zero tą koszulkę. Gdzie ta koszulka jest? Gdzie ona zniknęła? O, jest, dobra. Aha. Nie mów, że... Okej, widać ją. Ciężej nie widać. Dobra. Tylko ona się... No niestety niektóre przedmioty się tak psują. To coś nie... Ech, piękno. Jest, dobra, mamy to. Pięknie. No, powiedzmy, że to jest nasz Ryszard Drań, co ukradł rower. Fajnie jakby się dało mu zdjąć te okulary, bo kurde... Czemu on ma I nie ma. Dobra, teraz o. Taki rower może Ryszard kraść, dobra. Ryszard Drań kradnie rower. Jest pod kątem, nie? Czyli możemy go już sobie tak ustawić. Ale widać... O, właśnie, to musi być tak odrobinkę w to. O, idealnie. Gdzie on jest? Tutaj powinien być. O, tu. A go nie widać. To jest dziwne. On jest tak On jest taki pierdalny, dobra. Ja myślałem, że on jest... No, ja właśnie tak myślałem, że on gdzieś jest, tylko on nie wiedziałem, że on jest taki pierdalny, ten domek. Dobra. I troszeczkę pod kątem, chociaż może trochę przesuniemy.
O, czekajcie. Idealnie. No prawie idealnie, ale to nieważne. Nie ma sensu tutaj ingerować w to, że na przykład to jest dom, a nie obora, bo to <laughs> dużo nie zmienia w sumie dla tych ludzi. Więc możemy zrobić naszą babkę. <laughs> Fat woman. <laughs> Się bawi, jak to napisałem. I Helen. Ona się nazywa serio Helen? Administratorka? Okej, ciekawe. Powiedzmy, no nie da się za bardzo chyba powiększyć jej brzucha. Chociaż nie, może się da jakoś, ale skąd ja mam to wiedzieć? Ręce tu można... Czy dałoby się... A, to są usta chyba. To jest wszystko do ust chyba. Dobra, Tobaj mi polecił taki pomysł, żeby powiększyć ten brzuch, ale zmniejszyć górę. Więc <laughs> wyszło takie coś. Ale no wygląda, powiedzmy. Ogólnie trzeba by było ją rozszerzyć, ale to już bym musiał jakiś mod chyba na to pobierać, że można rozszerzać postacie. O, takie dodałem. <laughs> No nie, dobra. Jest tu, tam było takie białe, ale to musi być takie białe, w sensie wiecie jak... O, coś w tym stylu? Nie, to jest takie plastikowe, typowo polskie, ale może tutaj nie być, więc to jest chyba jedyna opcja, żebym miał takie krzesło w miarę podobne. To też jest dość podobne, ale mimo wszystko to było to jedno oto. Dobra, ja sobie dodajmy. Ono jest duże. Trzeba je pomniejszyć. Najgorsze jest to pomniejszanie, bo jakby to wszystko było nie do pomniejszania, to by było łatwiej to robić. Jeżeli słyszycie takie bzzz, sorry, ale już zamówiłem do laptopa wentyle nowe, więc jak przyjdą, to je wymienię i będzie super, nie będzie już tak robiło. Powinno być git w miarę. O, no i takie mogą być. Bardzo proste, typowe polskie drzwi, więc trzeba je pomniejszyć znowu. Trochę irytujące to jest, no ale cóż. Pewnie da się jakoś inaczej. Source Filmmaker ma pełno tych swoich takich skrótów czy czegoś, albo to w dupie. Dobra, robimy tak. No i pięknie. W miarę to jakoś wygląda. Teraz trzeba dodać schody. Damy jakieś znowu takie pewnie schody, tak jak tamte. O, te pasują. Oczywiście są bardzo długie. Mimo wszystko można je sobie zmniejszyć i powinny być git. W ziemię je po prostu wsadzę i powinny wtedy pasować w miarę. I teraz to jakoś wygląda. Tylko to oczywiście z boku to nie jest widać ten. Ale jest git. Tam są jakieś takie drzwi od obory. Taka trawa, można powiedzieć. Tu jest jakiś miejsce z DBD i ta trawa mi się podoba. Ta trawa mi się podoba. Subskrybuj. Weźmy jakąś tutaj, może tą trawkę. Tą trawkę, Boże, jak to brzmi. Czemu to wygląda tak źle? A mimo wszystko tak... Jak to wygląda dobrze stąd? Tak rozpikselowane, ale mimo wszystko wygląda dobrze. Więc tutaj mamy. Bardzo ładnie. A teraz całość kopiujemy. Od 37, dobra. Teraz od 37 idziemy w tą stronę. I leci to tam. No i teraz kopiuj.
Klej. Nadal nie wiem, co to jest. Dobra, powiedzmy, że to jest jakiś kij chyba. Jest tam dalej napisane, pokazane. A, nie zauważyłem tego. Tutaj są ubrania. Aha, okej, czy tu jeszcze przydałyby się ubrania? <laughs> Super. Jak się nazywa taki sznurek z ubraniami? Nie wiem. <laughs> Sznurek z ubraniami. Close side. O, nawet jest jakaś profesjonalna nazwa na to po angielsku. Nie wiedziałem nawet, bo kto czegoś takiego używa. Dobra, szukamy. Dobra, znalazłem paletę <laughs> z jakiejś gry czy z czegoś, więc pora ją dodać. O, może być. Chociaż jeszcze trochę. I tu chyba był jakiś karpet. Karpet. Był karpet. Mamy tu karpeta. Dużo to nie zmienia w sumie. No ale mamy coś takiego. Tu powinny być ciuchy rozłożone, ale ja wiem, że to po prostu nie zadziała tak jak powinno. Okej i okej. Mam dwa takie mody, które w miarę będą pasować. A to już było, dobra. Aha, <laughs> jednak działają. To może jednak nie. Jedynką też jest białe. Z dwójką to też jest białe, co mnie dziwi. Czemu to jest te same skiny? Z trójką dopiero coś jest. Dobra. Można powiedzieć, że jakoś to wygląda. W Photoshopie dodam po prostu tutaj kreskę. To po prostu powycinam i dodam kreskę taką tutaj. Tu mi się jakiś pająk podobny stick. Może będzie jakiś taki... O, może być to. Zmienimy tego troszeczkę. Zrobimy to tak śmiesznie, bo to jest takie wielkie. Więc sobie zmniejszymy tak jak każdą rzecz praktycznie. Obrócimy sobie w ten sposób, dzięki czemu uzyskamy taki prowizoryczny kijek w pewien sposób, który możemy sobie wetknąć. Zaraz to wetknę. Tutaj. Dzięki temu w miarę to wygląda. Tak jakby faktycznie coś wisiało, tylko musi być trochę wyżej. Tu są jakieś rzeczy, ale tego już nie będę dodawał. To są ciuchy zwykłe. Widzę, że pod kątem jest ten kij, więc trzeba go pod kątem zrobić. I shit, pięknie. O, to jest dobre. To wygląda na bardzo dobry projekt. Weźmiemy to. No, to jest jedyne, co w sumie przypomina te drzwi, <laughs> więc sorry, ale nie po prostu... O, jeszcze nawet rozmiar mają bardzo dobry. No i super. No i to jest jeden z tych modów, który chciałem zobaczyć dziś. Dobra. Trzeba to ustawić, jak to jest tam ustawione w Ryszard Draniu. Jedne są otwarte, jedne są zamknięte. Dobra. O, w ten sposób. Przydałaby się jeszcze dziura. Teoretycznie chyba wiedziałbym, jak zrobić taką dziurę. Ale to już chyba w Photoshopie, chociaż mogę spróbować. Zróbmy black.
I taka czarna dziura, pamiętam, że tutaj było coś, ale o właśnie, coś takiego. I ten cube posłuży nam jako taki prowizoryczny, można powiedzieć. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Add scale. Tym razem jest za mały ten obiekt, więc wow, dawno nie widziałem, żeby jakiś obiekt był za mały. Serio. Więc bierzemy tak, odwracamy w ten sposób i kładziemy sobie tutaj. Tylko muszę to jeszcze obrócić w taki dobry sposób, bo to niestety SFM nie pozwala na takie zbytnio ten. Dobra. A, i od razu chcę powiedzieć, żebyście do mnie nie pisali, proszę, na privie. Ja wiem, że niektórzy chcą, nie wiem, ze mną zagrać, czy pogadać coś. Proszę, nie piszcie do mnie na privie. Ja nie lubię po prostu dostać takich wiadomości. Ja wiem, że to się wydaje głupie. Po prostu nie lubię dostać takich wiadomości, bo one są dla mnie bez sensu. Bo ja na przykład rzadko piszę do osób, w ogóle nie piszę do osób, których po prostu nie znam. I to nie ma sensu, bo po co mam pisać do osób, które mnie nie znają i po co mam jakby i marnować czas, co nie? A <laughs> niektórzy chyba nie patrzą na to w ten sposób i po prostu piszą do mnie, wywalone jajca. Piszą do mnie, zapraszam cię do gry na przykład w coś, a ja mu piszę, że nie, nie chcę zagrać. Nie, no dawaj, zagramy czy coś. A ja mówię, nie, nie mam czasu, robię coś innego, coś, sorry, ale ważniejszego niż twoje granie. No, a taka osoba często nie odpuszcza. Dobra, w miarę to wygląda. Te drzwi. No, w miarę. Teraz trzeba ułożyć postacie nasze piękne. Coś jeszcze zapomniałem? I drugą ręką trzyma za siedzenie. Ma wywalone w tą babkę. Nie pamiętam, jak ona się nazywała. Kiedyś to chyba oglądałem w telewizji nawet, ale kompletnie nie pamiętam, jak ta babka się nazywała. Ej, nie, tej ręki nawet nie widać. On ją chyba bardziej z tyłu ma. I trzyma bardziej tyłu tego roweru. No i teraz, ej, to wygląda zaskakująco dobrze. Tak nieironicznie, to wygląda zaskakująco dobrze. Jak na to, co ja w sumie umiem. Trochę mógłby być jeszcze pochylony w sumie. I zmniejszymy jej nogi, bo ona jest po prostu za wysoka. Więc zmniejszmy jej nogi. Chociaż nie, w sumie możemy tu w dół. <laughs> Nie, dobra, trzeba jej zmniejszyć nogi. Jak pójdę w tak, to nie zmniejszą się jej nogi. To pójdzie bardziej tak. No dobra, możemy tak zrobić. Nie będzie to wyglądało dziwnie. Jeszcze nie, no nóg akurat nie widać. Możemy wziąć jakieś ździebko trawy. No, przesunąć tak. O, żeby trochę nogi zasłaniało. O, tak. I jeszcze te zrobimy takie wkurzone do góry. A dałoby się, żeby nie świeciły, bo to wygląda po prostu źle. Hair. Nie mówcie, że myślałem, że da się jej włosy usunąć. <laughs> Ale miałbym z tego bekę, dobra.
No, powiedzmy, że to wygląda... No, ej, kurde. Jak żywcem wyciągnięte. No, oczywiście krzaków jest mniej. Możemy sobie to poprawić. Dobra, ja uważam, że można to już wyrenderować, że już to jest w miarę. Zobaczymy po renderowaniu. Ja raczej żadnego światła nie będę dodawał. To nie ma sensu kompletnie. Zobaczmy, jak wyszedł. Piękny. Ja uważam, że to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, jaką zrobiłem. Nie no dobra. Trzeba znaleźć jeszcze jakieś tło, więc stwórzmy sobie jakiś nowy coś tam. I tu mamy bardzo ładne chmurki, więc możemy je sobie wziąć. Zapiszmy. Dobra, niech się zapisuje, a ja już sobie tu wpiszę Photoshop. No, w miarę się wywaliło, powiedzmy. Tamte popoprawiam zaraz. Mimo wszystko mamy tutaj to. Wrenderowało się, jeszcze się renderuje. Więc sobie już tutaj przybliżę po prostu i pousuwam to już własnoręcznie. Ctrl C chyba porobić, bo widzę, że coś się chyba popsuło. Przecież może po prostu lepiej usuńmy to. Jest po prostu tragedia. I czemu to jest zaznaczone? O co z tym chodzi? No i co z tego, że to jest zaznaczone, jak całość jest tutaj? Nie rozumiem. Czemu? No dobra, git. Usunęło to. Więc nie rozumiem. Spróbuję tą gumką magiczną. Tylko pewnie się rozwali. Tak myślałem, no. Na 50. No, tu mi pół domu usunie. Przecież tak to powinno działać. Wygładzanie włączmy. To nieźle wygładziło. 20. No, dobra, lepiej wyszło. To już na pewno tam jest wyrenderowane. Więc tu jest moja. Ja nie mogę z tej babki, to jest <laughs> za dobre. Dobra. Nie najgorzej wyszło. Dobra, chyba powinno być w miarę. Parę miejsc jeszcze widzę, ale jest super. No i mamy Ryszardu, oddaj rower. Według mnie wyszło lepiej niż tamto. Jeszcze miałem tu, wiem co dodać, już mi się przypomniało. Wygląda super według mnie, więc tak właśnie prezentuje się Ryszardzie oddaj rower. Zapisuję piękne po prostu. Według mnie to były dwa piękne dzieła kinematografii. Już nie mam sił robić kolejnego, więc <laughs> żegnam was z tym właśnie pięknym obrazem. To na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.